Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku serii Battlefield Heroes. Ja naturalnie jestem Aleksandrus. No i cóż, w tym odcinku sobie właśnie gram moim komandosem z drużyny Royals. Na dwa pistolety. Jest to zwędzony Uber faworyt Gehardu oraz Armata Harry'ego. Dosyć, dosyć fajnie się gra. Wiem, bo grałem. <laughs> No i jak widzę, to łączyło mnie na wyspie Wake, tak więc dzisiaj sobie gramy na wyspie Wake. Okej. No i jedziemy. Aha, tutaj też flaga jest przejęta, no okej, rozumiem. Dobra, że się spóźniłem na przejęcie flag. Ale nie ma sprawy. Przeciwnicy są, okej. Naprawiłem sobie wózek. A co tam? Zaraz, zaraz wam powiem, jakie mam umiejętności. Ale to chwileczkę, jak będzie trochę czasu wolnego. Teraz się skupię na jakimś bardziej strzelaniu. Jak widzicie, mam oznacz cel. Możecie zgadywać, na którym mam poziomie, ale mam go na piątym poziomie. No, w sumie już widzicie, bo na piątym poziomie, z czego co wiem, to tylko na piątym poziomie. No kurde, widzicie, się zagadałem. Dobra, więc teraz mam czas, powiem wam o umiejętnościach. Na piątym poziomie mam oznacz cel, który daje mi punkty samym sobie, że oznaczyłem, tak? Oraz jeśli ktoś strzela właśnie w tego przeciwnika, to też dostaje punkty. Tak więc fajnie. No i jeszcze jaka jest zaleta oznacz cel. Jest to zaleta taka, że widzę, ile przeciwnik ma punktów. No i to bardzo pomaga. O, jak widzicie, już widzę. O. Dobra. Ile ma punktów i przez to mogę zdecydować, czy strzelać, czy uciekać. A jeśli chodzi o uciekanie, to mam do tego biegi, które dają mi 35 punktów życia w postaci tarczy. No i samo to, że mogę biec, więc łatwo jest uciec. Kurde. No really? Dobra, zagadałem się. Trzeba się wziąć w garść, statystyki 2-2 niedobrze. Znaczy no... Może. Wielką zaletą dwóch pistoletów jest to, że możemy ciągle strzelać. LOL! Dobre! Nieprawdaż? Dobre, dobre.
Do helikoptera raczej wsiadać nie mam zamiaru. Ogólnie jeszcze się nie wypowiadałem, jeśli chodzi o te helikoptery. Ktoś z was ostatnio pytał, czy sądzę o nich. Powiem wam tak. Dla mnie helikoptery są zbędne w tej grze. W ogóle są niepotrzebne. Ciężko się nimi steruje, są wolne. Łatwo w nie trafić. I w ogóle, no, jeśli chodzi, jeżeli leci helikopter, no to ja tam nie widzę przeszkody, żeby go załatwić, a jeśli jestem w helikopterze, no to widzę taką przeszkodę, że łatwo mogę zginąć, więc raczej nie wsiadam. A może tu postawię minę? <laughs> Może ktoś będzie jechał, się nadzieję. Mam widzę, że przyjmujemy ten punkt. Dobra, to można podejść. Jakbyście słyszeli moją myszkę, to sora, no ale kurde, już stara jest ta mysz, ale mi się dobrze na niej gra, więc na niej gram. O. A w sumie to każda mysz jest głośna, ale moja chyba jest wyjątkowo głośna. No i tak pewnie nie słyszycie, ale dobra. Ale tak na wszelki wypadek. O, krytyk. I tank, no dobra, co ja mam teraz z nim zrobić? Minę mogę położyć. Okej. O, jak widzicie, teraz w tym momencie się przydadzą trochę biegi. Dobra, ojeju, amunicja mi się skończyła akurat. No to wiecie, że chwilę to trwa, zanim zmienię broń. No to jest tylko jedna przeszkoda właśnie tego. O, wygraliśmy, ale fajnie. Dobra, zagram sobie jeszcze jedną rundkę naturalnie, a co tam? Ogólnie to są wakacje, no i cóż, i jakie mam zamiary? Mam zamiary takie, żeby filmy były co 2-3 dni, wiecie, z różnych gier, z BF-a również, może z BF-a Play for Free, ostatnio trochę sobie pograłem i dosyć fajnie mi się gra, więc może też coś z tego nagram. No i myślę, że jeszcze z paru innych gier coś dałoby się nagrać, wiecie. Ogólnie to takie filmy, nie że z serii, tylko na przykład zagrajmy w coś tam, czy filmy takie bez serii, o. Z różnych gier po prostu, o tak. Tak. Ale myślałem o takiej serii, że gramy wakacje na przykład i tam różne gry gramy, ale to jeszcze pomyślę. Ogólnie to teraz mam... O, i super. I tą rundkę sobie zagramy na Victory Village. O, nie ma przeciwników. No dobra, trudno. Tą rundkę sobie zagramy i myślę, że będę kończył z tym odcinkiem. A co do tych wakacji. No właśnie, odcinki będą z różnych gier. O, witam cię. Chwila, odpiszę szybko. Dobra.
Z BF-a będą naturalnie, tak, z BF-a będą. O. A może... Z BF-a będą, z różnych gier będą. No i kurde, super. I straciłem wątek. Zarobiście. Martwi mnie to, że nie ma z kim grać. Ogólnie to mam teraz taki jeden projekt, no w sumie dwa projekty, ale nie będę wam zdradzał, o co chodzi, bo nie wiem, czy się to wszystko wypali. Ale mniej więcej może być dosyć... Aha, balans mi wyrzuciło. No. Hech, no dobra, wyrzuciło mnie przez to, że w rele było za dużo graczy i po prostu mnie wywaliło. No dobra, trudno. To na tym sobie skończymy ten właśnie odcinek. No, nie wiem, czy wam mógł się podobać, czy nie, bo był dosyć krótki i raczej za dużo nie zagraliśmy. Ale spokojnie, będzie więcej odcinków i myślę, że będą ciekawsze. Mam jeszcze dwa projekty fajne. Nie wiem, czy wypalą, ale jeżeli wypalą, to no, tak fajny film będzie po prostu, powiem wam. I fajne, fajne wyzwanie dla mnie, ale nie wiem, czy się uda. Tak więc, no cóż, do zobaczenia w kolejnych filmach. I w kolejnych grach przede wszystkim, gdyż jutro będzie odcinek z fajnej gry. No i więcej się dowiecie w tamtym filmie, więc do zobaczenia i cześć.